Witajcie w kolejnym filmie, w kolejną niedzielę. Ja nagrywam w niedzielę, wy będziecie oglądać w tygodniu. Szczegóły co do trasy dalej. Hej!
Bo dziś troszkę więcej planów niż zwykle i nie zdążę wrzucić filmu. Także zapraszam. Aha, dzisiaj będzie coś już lepszego niż spontaniczne trasy. Dzisiaj jest plan. Jedziemy w fajne miejsce, dość chwalone w internetach. Natomiast ja uważam, że troszeczkę przesadnie, ale sami zobaczycie, potem opowiem, co to jest. Całość trasy będzie liczyła ponad czterdzieści kilometrów. Pierwsza czterdziestka w moim roku. W jedną stronę ponad dwadzieścia, w drugą tak samo. Ale miejsce uważam fajne na przejażdżkę rowerową. Byłem samochodem kiedyś z żoną. Ogólnie to mnie tak nie zachwyciło, ale przejechać się warto zobaczyć jeszcze raz. Oczywiście nie jadę sam, pojadę z kumplem. Większość trasy to będzie właśnie asfalt głównie, ścieżki rowerowe z tego co pamiętam. Więc puszczę Wam co jakiś czas jakiś urywek. Nie będę wtedy mówić, bo po co, co będę mówić o asfalcie, ale już na miejscu na pewno coś opowiem. Też nie lubię za bardzo asfaltem. Fajnie, że tu jest. Ja nawet nie wiedziałem, że tędy można jechać. Ja jakbym jechał na rowerze, to ci mówiłem, że pojadę, to najprawdopodobniej bym pojechał główną drogą.
Trzeba do góry. Można tamtędy jechać, potem się na światłach przebić do góry, tam pod tą górę, ale chuj. A jeszcze tu gdzieś są w okolicy nutrie.
Co są?
Nutrie.
O!
Wiesz gdzie to jest czy nie?
Nie mam pojęcia.
No tam od nas ta żmija, żmija non stop od tych nutrii.
Ja tak tych rejonów tutaj w ogóle nie znam. <clears throat> Nawet nie wiem, gdzie jesteśmy. A oprócz tego, że w lesie. <laughs> No.
Szczerze jadę na...
Prawo, lewo.
Daj mi to ci
No i to wygląda, że będzie, że będzie to lewo.
To jest droga główna, dobra. Wiem, że jakbyśmy pojechali tutaj na wprost, to też byśmy dojechali tam
No. Do tego?
do nas, no w ogóle.
No.
Gdzieś tam z boku, bokiem byśmy dojechali. Od Chrzanowa.
Aha, od tamtej strony. Fajnie takie mola porobione. Fajnie, fajnie tu jest. <clears throat> Kiedyś to widziałem gdzieś tam na mapie, jak patrzyłem na ten gródek właśnie. Na te polskie Malediwy. <laughs> Ale szczerze powiedziawszy, jakoś tak nie przywiązałem uwagi do tej sosiny. Metr sześćdziesiąt, prawie się mieszczę. Na stojąco bym nie przeszedł. O, metr osiemdziesiąt mam, niecałe. Już pewnie zmalałem.
Byliśmy pod starym mostem
Co ty gadasz? Gdzie ta bestia?
Pojechała w, le- w prawo. A wraca.
Ukaż się, bestio ognista. Ło, kutwa. Ale jazda. To jest na tym. Na Dodge'u robione, widzę. Ha. No nie, no bajeczka po prostu. On na czołówkę z nami chce iść. Jest fajny. O.
Nie wiem, idziemy tam pod ten, to musimy się wrócić jak.
No, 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 już nie będziemy mu robić mu wstydu i tam jeździć. <laughs> No, jedziemy tam, jedziemy, jedziemy. Mały urbex jest wskazany. Coś inne, będzie grudek, jeszcze będzie urbex do tego. No i co? Jak? Co chcieć więcej? Toż to po prostu jest bajka. Tu chociaż tak. O. Pyk, myk. Sesja zdjęciowa, bajka musi być. Ale ogólnie robi to wrażenie. Duże. Miło tutaj. Jeszcze pamiętam, jak byłem właśnie pierwszy raz z kumplem, to jeszcze tu ochroniarz był normalnie nas z psami szczuł, nie? No, żeśmy jakoś, pamiętam, że też w takich drzewach ten gościu miał tą budę i też właśnie jakoś żeśmy szli i mówi, że przecież widzieliśmy, że są tabliczki, że nie wolno wchodzić i że zaraz puści psy. Bo po piasku. Nie no, pływać tutaj to raczej strachu nie ma. Natomiast nurkowanie to jest taka troszeczkę inna zabawa. Nie wiem, czy nie trzeba mieć jakiegoś kursu zrobionego, jakiejś licencji, nie? I tak, zbliżamy się do polskich Malediw.
Pani Maja, ale...
Dzięki.
Jest grudeczek. No, stąd jest piękny. Już żałuję, że nie mam aparatu. No, ostatnio zrobiłem sobie...
Teraz ten ostatnio drona puszczał.
Masz drona?
No.
Się nie chwali. I nie wziął go ze sobą. Co za...
No, nie pomyślałem, powiem ci, nie?
A to masz jakiegoś Mavica czy coś?
No, Eira.
Brak dzwonka i nie wjadę. Ile ta kładka będzie miała? Z pięćdziesiąt metrów? pięćdziesiąt metrów uciechy. Ty, ale nie bądźmy gorsi, idziemy. Cześć jak Jezusek, bosą stópką.
Można to w tygodniu przyjechać.
No powiem Ci, że wtorek, środa, czwartek mam wolne. <laughs> Ale faktycznie trasy fajne wiodą.
Trzeba obczaić ścieżkę, żeby nie jechać tędy, tylko przebić się tam.
Albo i pięćdziesiąt pięć kilometrów zaliczone polskie Malediwy. Przy okazji mały urbex już praktycznie nieistniejącej e, cementowni. Zostało tylko może ze dwa, trzy obiekty z kilkudziesięciu obiektów, które pamiętam sprzed kilku ładnych lat. No jednak się pozmieniało, ale najważniejsze, polskie Malediwy zaliczone. Nie <clears throat> wiem, czy coś tam będziecie widzieć na filmie, czy się nagrało. Postaram się jeszcze wrzucić zdjęcia z telefonu do filmu na końcu. <clears throat> Tam też kilka innych ujęć z trasy. Ogólnie było super. Pierwsza pięćdziesiątka zaliczona. Dodajmy, że pierwsza od kilku ładnych lat. Bo było sześćdziesiąt, więcej nie było. Ogólnie nogi wchodzą do, hmm, no wiecie gdzie, to wiecie gdzie boli, ale i tak jest fan. Są endorfiny naładowane na cały tydzień. Trzymajcie się, cześć.